Te spotkania były tylko dla dorosłych i dorośli świetnie się na nich czuli, bo tak jak ze śpiewem, tańczyć każdy może.
Tak jak to książka pierwsza profesora Wieczystego, Każdy może tańczyć, co w przełożeniu kiedyś na Jurek Piwnicki świętej pamięci chciał mi kupić w Warszawie w wydawnictwie, pytał o książkę, że każdy tańczy jak może.
I każdy, kto uczestniczył w kursie tańca dla dorosłych, nauczył się i zatańczył, a wszystko pod czujnym okiem instruktora Barbary Jaworskiej-Mazur, która niejedne buty w tańcu zdarła i wiele pokoleń tanecznych w naszym mieście wychowała i roztańczyła.
Gdyby porównać pierwsze spotkanie nasze, gdzie nie za bardzo wiadomo, gdzie w przód, gdzie w tył, która prawa, która lewa noga, no to tutaj jak macie Państwo redaktorzy na kilku obrazkach, walca na pewno już każdy zatańczy po kursie tańca w Centrum Kultury i Promocji, i tak jak angielskiego, jak i wiedeńskiego. No i oczywiście, żeby rozruszać troszeczkę i żeby ludzie mieli uśmiech na twarzy, są to tańce latynoamerykańskie typu samba, cha-cha, jive. A wszystko służy nie tyle nauczeniu tańca, co jakiejś integracji środowiskowej ludzi. Są nowe przyjaźnie, nowe, nowe jakieś znajomości, gdzie się wymieniają telefonami, gdzie się spotykają. I to jest piękne, że w te jesienne i zimowe wieczory, bo kurs jest dość późno, bo o godzinie dziewiętnastej i czasami o dwudziestej pierwszej chcą jeszcze tańczyć. Więc to dla ludzi dorosłych.
Na naukę nigdy nie jest za późno i nieważne, czy jest to matematyka, czy taniec. Jedno i drugie jest w życiu przydatne.
No rewelacja. Oswoił nas z tańcem. Pani Basia bardzo urocza osoba, także um, wydaje mi się, że sporo osób nie umiało tańczyć w ogóle, nie? A, a tutaj to jest tak... Liz, liznęliśmy ileś tańców, nie? No i myślę, że drugi stopień nam pomoże tak jeszcze to udoskonalić.
A siódmego marca w Centrum Kultury i Promocji rusza kolejny kurs tańca dla dorosłych. Tym razem będą to spotkania drugiego stopnia, czyli dla tych, co potrafią już zatańczyć walca, rumbę czy czaczę, ale to w dalszym ciągu jest kurs tańca dla amatorów.
Dlaczego tu jestem? Przede wszystkim dlatego, że taniec kocham, to jest raz. I jest to forma dla mnie relaksu, e, odpoczynku, fakt, wyrwania się z domu, ale przede wszystkim takiej formy też i rehabilitacji dla całego ciała, dla kręgosłupa, e, odpoczynku dla umysłu, e, no i przede wszystkim dobrej zabawy, spotkania się z, ze znajomymi, zapoznania nowych. Dlatego warto przyjść. Zachęcam wszystkich Państwa bardzo serdecznie, nawet na drugi stopień kursu tanecznego, który prowadzi pani Barbara Jaworska-Mazur.
Więc miłośnicy tańca, serdecznie zapraszamy, bo jak widać na załączonych obrazkach, tańczyć może każdy i każdego tańca nauczyć można.
Każdego. Kto zna matematykę, to każdego. <laughs> Bo <laughs> Dlatego, że jeżeli nie słyszę rytmu, to na raz, dwa, trzy albo na raz, dwa można nauczyć mechanicznie.
Oczywiście kraśniccy kursanci są rewelacyjnymi i pojętnymi uczniami, świetnie tańczącymi, więc warto wybrać się na kurs nauki tańca.
Super atmosfera. Przede wszystkim pani Basia jest cudownym nauczycielem, cierpliwym bardzo, co dla niektórych. I no i fajnie jest, jest taka po prostu przyjacielska. Niby się nikt nie zna, w sumie każdy jest, większość tu jest osób takich jakichś obcych, ale jest tak fajnie, przyjemnie. No i przede wszystkim się można nauczyć tańczyć. No a ja musiałam, no bo mam syna dziesięcioletniego, który już teraz bierze udział w turniejach, no i mama chciała trochę synowi dorównać. <laughs>
Czyli każdy powód do tego, aby zacząć uczyć się tańczyć lub podszkolić swoje umiejętności, jest dobry. Kto chce, kto ma ochotę, zapraszamy. Obserwujcie stronę internetową Centrum Kultury i szukajcie, kiedy następny kurs tańca. A najbliższy, ten drugiego stopnia już siódmego marca. Z tanecznym pozdrowieniem były kursant Jacek Michalczyk.